Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny, bardzo aromatyczny i wilgotny piernik z jabłkami. Jest to jeden z lepszych pierników, które możecie upiec na święta. Bardzo serdecznie polecam i zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne 2 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250 ml, 5 małych jajek, 1/3 szklanki miodu, ja mam miód wielokwiatowy, 3/4 szklanki oleju, 3/4 szklanki cukru, 2 łyżki przyprawy do piernika, 1 łyżka kakao, 1 łyżeczka sody spożywczej, 1 łyżeczka proszku do pieczenia oraz kilogram jabłek, u mnie to jest złota reneta. Bierzemy dużą miskę, przesiewamy do niej mąkę, sodę oraz proszek do pieczenia, wsypujemy przyprawę do piernika oraz kakao, mieszamy, odkładamy na bok. Bierzemy umyte i osuszone jabłka oraz deseczkę do krojenia. Jabłka obieramy, usuwamy gniazda nasienne i kroimy w kostkę. Odkładamy na bok. Bierzemy dużą miskę, wbijamy do niej jajka, wsypujemy cukier, dodajemy miód i miksujemy na najwyższych obrotach przez około 5 minut. Zmniejszamy obroty miksera i dodajemy olej.
Wsypujemy suche składniki. Miksujemy. Wsypujemy jabłka. Mieszamy. Ciasto gotowe. Bierzemy formę wyłożoną papierem do pieczenia o wymiarach 24 na 24 cm i wlewamy do niej ciasto. Wyrównujemy. I tak przygotowany piernik wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około 60 minut. Piernik gotowy. Pozostawiamy go do wystygnięcia. Teraz przygotujemy sobie polewę czekoladową. Bierzemy 100 g roztopionej mlecznej czekolady, wlewamy 2 łyżki śmietany kremówki i mieszamy. Polewę czekoladową wylewamy na ciasto. Rozsmarowujemy. I bierzemy jedną szklankę pokruszonych orzechów, posypujemy. Kroimy. Piernik jest przepyszny, mięciutki, aromatyczny. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.